Im więcej wiemy o sondażu obywatelskim, którego wyniki omówiła w poniedziałek Gazeta Wyborcza, tym więcej jest pytań i wątpliwości. Ja nie jestem socjologiem, ale kiedy słucham ekspertów od badania rynku i sceny politycznej, to trochę włos może się zjeżyć na głowie. Wygląda bowiem na to, że przy sondażu obywatelskim zrobiono absolutnie wszystko, by wnioski końcowe zgadzały się z założeniem i z potrzebami na wejściu, a te potrzeby, jak wiadomo, były takie, by za wszelką cenę promować jedną wspólną listę opozycji. Dziś w Rzeczpospolitej sondaż, który przynosi zgoła inne wyniki i informacje. Wynika z niego, że ewentualny, choć przecież jeszcze nie klepnięty sojusz Polski 2050 Szymona Hołowni i PSL cieszy się na dziś poparciem 15,3%. Co jeszcze ważniejsze, komentatorka Rzeczpospolitej pisze, że taki ewentualny sojusz, jego powstanie, dałoby w wyborach zwycięstwo całej opozycji demokratycznej. To dla nas niezwykle cenna informacja. My jednak dziś nie koncentrujemy się na sondażach, tylko na walce przedwyborczej. Wczoraj uczestniczyłem w debacie politycznej na Politechnice Koszalińskiej w ramach cyklu Klub Dziennika Rzeczpospolitej. Tam nie było łatwej gry, tam nie było mówienia do swoich czy przekonywania już przekonanych, bo sala w większości wypełniona była zwolennikami PiSu. Starły się na tej sali dwie wizje Polski. Rozmawialiśmy o lekcjach z COVID-u, o lekcjach z kryzysu z napływem uchodźców z Ukrainy, ale przede wszystkim rozmawialiśmy o dwóch modelach rozwoju naszego kraju. Modelu pisowskim, w którym ma nastąpić pełna centralizacja władzy w Warszawie i ograniczenie do minimum roli samorządu terytorialnego, i modelu naszym, w którym dyskusja i decyzje dotyczące przyszłości takich regionów jak koszalińskie powinny w dużym miejscu być i formułowane, i wdrażane na miejscu, na poziomie tych regionów. Jesienią wybierzemy jedną z dwóch wizji rozwoju Polski. Pójdziemy w te albo w te. Trzeciej opcji nie ma.